Jedynka dzieciom, Agnieszka Kunikowska.
Dobry wieczór.
Jedynka dzieciom.
Wczoraj obiecałam wam spotkanie z grupą młodych i dociekliwych ludzi. No i za chwileczkę ich poznacie. Prawdę mówiąc, to nie są tak całkiem wam nieznani, bo pojawili się już u nas przy okazji audycji o córkach poetów Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego i Juliana Tuwima. To oni, podobnie jak Agnieszka Ciecierska, byli na spotkaniu z Kirą Gałczyńską i Ewą Tuwim. No i właśnie wówczas zainteresowali nas swoją pracą. Ich pasją jest dziennikarstwo. Nasi młodsi koledzy po fachu, uczniowie Szkoły Podstawowej numer dwieście osiemnaście imienia Michała Kajki w Aninie, wyobraźcie sobie, odwiedzili nas w naszej pracy, w radiu.
Witam w Polskim Radiu kolegów dziennikarzy.
Witamy.
To jest kamera?
E, tak, tu jest duża kamera.
Ja mam statyw i laptopa.
A wy?
Aparat.
Ja was w takim razie zapraszam. Pójdziemy wszyscy razem do studia na nagranie. Chodźcie, chodźcie, tutaj jest następny korytarz.
Jest
A, reżyserka S osiemnaście.
osiemnaście. To jest studio Polskiego Radia z Zagranicy. To jest dosyć stare studio, co widać po wystroju. Jest mnóstwo drewnianych pułapek basowych. To są takie drewniane konstrukcje, które mają wyłapywać częstotliwości basowe, żeby nie dudniło, żeby lepiej się miksowało i żeby było słychać, co tak naprawdę się nagrywa.
Ja nagrywam z panem rozmowę, ale my też jesteśmy nagrywani przez koło dziennikarskie.
Tak?
Statyw rozstawiony. Czyli my będziemy nagrywać tutaj w studiu przy mikrofonach, a ty będziesz stał z boku i nagrywał całą naszą rozmowę.
Tak, będę nagrywał, co się będzie działo, żeby mieć film do szkoły. Potem będziemy robić film o radiu.
Na dwie kamery będziecie nagrywać?
Oczywiście, że tak. Z jednej kamery jest za mało materiału. No i trudno poskładać coś, jak gdzieś się nagranie zepsuło.
Wgrywamy to potem do komputera i za pomocą programu komputerowego to montujemy.
Cały czas będą nam tutaj towarzyszyć dźwięki migawki.
No, oczywiście, że będą, bo trzeba robić dużo zdjęć, żeby później wstawić na stronę i do filmu też można czasem.
Uwaga, uwaga, zamykamy drzwi, czerwona lampka zapalona. No i możemy zaczynać nagranie.
Pierwszy program Polskiego Radia.
Polskie Radio gości w studiu młodych dziennikarzy.
Koło dziennikarskie nazywa się K I D M, czyli Koło Informatyczne, Dziennikarskie i Muzyczne.
Czyli trzy w jednym.
Tak, gramy na fletach.
Codziennie mamy zajęcia z informatyki. Często też przygotowujemy artykuły do naszej gazetki szkolnej bądź do radiowęzła, który niestety aktualnie nie działa. Ale czasami też mamy wycieczki jak gdzieś na przykład do radia.
Głównie robimy wywiady do filmów z różnymi sławnymi osobami lub też niesławnymi. W ostatnich latach robiliśmy wywiad z mamą księdza Jerzego Popiełuszka, która już niestety nie żyje.
Zbieramy informacje o na przykład Tuwimie, a potem tworzymy z tego jakiś film i puszczamy go na jakichś ważnych uroczystościach.
Tak, bo właśnie ostatnio byliśmy w Łodzi i nagrywaliśmy film o Tuwimie, który potem został puszczony na Wieczornicy.
Przed realizacją filmu dowiedzieliśmy się o tym, że Julian Tuwim mieszkał w Łodzi, no i tam pojechaliśmy.
Widzieliśmy miejsca związane z nim, miejsce, gdzie mieszkał. Widzieliśmy też jego pomnik, nawet kilka. Byliśmy w szkole, w której się uczył.
Sławną ławeczkę Tuwima widzieliśmy.
Tradycją naszej szkoły jest wieczornica, która jest co roku u nas. Puszczamy tam różne filmy.
Ten film, który nagrywaliśmy o Julianie Tuwimie, właśnie był puszczany na wieczornicy.
Uwaga, uwaga! Pociąg relacji Wierszykowo-Tuwimowo odjeżdża z opóźnieniem ze stacji Szkoła Podstawowa numer dwieście osiemnaście. Ale to nie wszystko w naszym programie. Odbędzie się premiera najnowszego filmu wytwórni filmowej K I D M. Proszę wsiadać, drzwi zamykać!
Zgasło światło. No bardzo jestem ciekawa tego, co zobaczę. Co zrobili młodzi dziennikarze. Julian Tuwim, poeta znany i nieznany.
Z Warszawy do Łodzi nie jest daleko i autostradą można ten odcinek pokonać naprawdę szybko. Oczywiście pod warunkiem, że nie będzie korków i podróżni przed wyjazdem skorzystają z łazienki. W naszym przypadku zawiodło i jedno, i drugie. I na miejsce dotarliśmy z więcej niż godzinnym opóźnieniem.
W studiu Polskiego Radia młodych dziennikarzy z koła K I M nagrywał i tajniki radiowe zdradzał realizator dźwięku Tomasz Domaracki. Całością dyrygowała jak zwykle Agnieszka Ciecierska, nasza reporterka. No i jak słyszeliście, nasi dziennikarze młodzi mają całkiem spory dorobek, przeprowadzili już wiele wywiadów. No i właśnie tej formy dziennikarskiej dotyczy moje zadanie dla was. Wywiad, no to wiadomo, rozmowa z jakąś osobą. Dziennikarz zadaje tej osobie pytania, na które ona odpowiada. Pytania mogą dotyczyć różnych rzeczy, na przykład życia prywatnego tej osoby. Nie każdy chce o tym opowiadać, ale czasami takie pytania padają. Pracy, hobby, zainteresowań. Chciałabym, żebyście sobie teraz wyobrazili, że to wy jesteście dziennikarzami i uwaga, macie przeprowadzić wywiad z Królewną Śnieżką. A teraz wracamy do naszych młodych dziennikarzy. Opowiadali o tym, jak nagrywają swoje materiały, no ale przecież nagranie to jest zaledwie część całej pracy. Co potem?
Wgrywamy wszystkie kawałki filmu, które nagraliśmy do komputera. Patrzymy, czego można użyć w filmie, a czego nie. Następnie to składamy razem. Potem jeszcze poprawiamy ścieżkę dźwiękową i tak się robi cały film.
Musimy też wyciąć momenty, które się nie udały.
Powiedzieliście, że dogrywaliście ścieżkę dźwiękową. Macie do tego specjalne studio?
Ścieżkę dźwiękową nagrywamy w sali informatycznej.
Zbiera się grupa osób, dostają tekst, muszą się nauczyć, no i do mikrofonu mówimy, a potem to dajemy na dźwięk, który się nie udał.
Wyższa szkoła jazdy. Ja teraz zaczynam rozumieć, dlaczego koło dziennikarskie jest jednocześnie kołem informatycznym.
Wiedza informatyczna się przydaje, bo dużo prościej obsłużyć programy do składania czy montowania ścieżek dźwiękowych.
Waldemar Pawlik, nauczyciel informatyki i muzyki. Przed chwilą, zanim dotarliśmy tu do pani, to wiedząc, że będzie materiał dla waszych kolegów i koleżanek, które chciały przyjechać, a nie mogły, bo zabrakło miejsca, to co robiliśmy na Niepodległości ulicy?
Nagrywaliśmy dla nich, żeby czegoś się też dowiedzieli o tym miejscu.
No i ten obraz będzie nam służył jako przebitka do tego, co się uda stąd nagrać do tej naszej pamiątki filmowej.
Bo to jest trochę tak, jeżeli się mylę, to mi powiedzcie, jak się nagrywa dźwięk razem z obrazem i potem okaże się, że na przykład dziennikarz się pomylił, to można tę pomyłkę wyciąć, ale w filmie trzeba ją przykryć jakimś ujęciem.
Dobrze pani mówi, dokładnie tak.
Zawsze jest zasada, im więcej tego materiału, tym lepiej jest z czego później wybierać.
Ale nie nagrywacie tylko filmów tematycznych, tylko również na przykład relacji z jakichś ciekawych imprez i miejsc, w których jesteście. Na przykład tutaj cały czas kamera pracuje i rejestruje to, co my tutaj nagrywamy.
Tak, oczywiście. Ostatnio z moim kolegą byłem w Klubie Kultury Anin i tam nagrywaliśmy o różnych tradycjach obchodzenia Wigilii w innych krajach.
Nagrywamy także co roku, kim pierwszoklasiści chcieliby zostać.
Następnie w przyszłości puszczamy im i właśnie okazuje się, że tak naprawdę wiele tych dzieci ma już inne zainteresowania niż te, co mieli w młodości. No.
Każdy się śmieje z siebie, jak kiedyś wyglądał, jak kiedyś mówił, no i jakie miał zainteresowania.
Na wszystkich apelach w szkole zawsze jesteśmy z kamerą i nagrywamy każdy apel.
Już zrozumiałam powiązanie koła dziennikarskiego z informatyką, ale jest jeszcze trzeci człon waszej działalności, czyli gra na fletach. Macie ze sobą flety.
Z oka-
Dziennikarze, którzy grają na fletach, to jest rzadkość.
Nasz pan nie jest takim jakimś wielkim artystą, tylko to po prostu jest zainteresowanie jego, więc przekazuje nam tą wiedzę, żebyśmy my też mieli te zainteresowania.
Nie jestem ani filmowcem, ani reżyserem, ani scenarzystą, chociaż z dziećmi pracując trzeba się wszystkiego uczyć. Uczę muzyki dzieci, informatyki, ale jak widzę Tak wielki postęp technologiczny, takie możliwości, które jak ja byłem w waszym wieku, tego wszystkiego nie było, to po prostu żal byłoby tego nie wykorzystać, tych nowoczesnych programów komputerowych, tych kamer, które w zasadzie już mają najprostsze aparaty telefoniczne i to wszystko sprawia, że możemy uczyć się, robiąc nie tylko film, ale nagrywać audycje, bo już trochę może zapomnieliście, ale my też nagrywamy audycje szkolne. Tych audycji też jest całkiem sporo.
A czy to oznacza, że ścieżkę dźwiękową do filmu czasem nagrywacie sami, grając na fletach?
Tak, to jest bardzo częste, ponieważ jak nagrywamy jakieś uroczystości, to często jak gramy na fletach, to potem łączymy to i gdy jest pokazywany obraz, to leci właśnie muzyka do tego.
Bo z naszą muzyką nie mamy problemu z prawami autorskimi, mamy swoją muzykę.
Naszym młodszym, bardzo umuzykalnionym kolegom po fachu ze Szkoły Podstawowej numer dwieście osiemnaście życzymy sukcesów w pracy dziennikarskiej i w karierze muzycznej. No i wielu ciekawych tematów także. A teraz już zapraszam do wysłuchania kolejnego, czternastego już fragmentu książki Jo Nesbø, Doktor Proktor i Wielki Napad na Bank. Czyta Wojciech Paszkowski.
Bulek i bracia Crunch siedzieli przy stole. Od czasu, kiedy podczas drugiej wojny światowej przez dach wpadła bomba, salon przechylał się nieco na północny zachód.